Siemanko! Dzisiaj, y, dzisiaj ze mną są...
To tak.
Narkę?
Toksik.
A ja jestem Peter i dzisiaj gramy na paintballu.
Paintballu.
Wow.
Nie. Nie.
I oficjalnie oświadczam, że mam dziesięć F P S-ów.
Dobra. A ja dwadzieścia jeden, bo coś mi zaczęło...
Nie. A ja, a ja, a ja trzydzieści jeden są.
Jest sto czternaście.
O Boże, ile ja mam tu tego połączonego!
To straszne.
Straszne.
Dobra, do jakiego teamu?
Poczekajcie, ja muszę poprawić szminkę.
Boże, Kuba! Ja tu sobie pozamykam niektóre programy. Mam nadzieję, że Fraps mi tego nie nagra. O Boże.
Nie no, okej, ogarnijmy się. Dobra, do, jakiej, do jakiego teamu?
Ja idę do P B Red.
No to ja też.
Oficjalnie mówię, że, je, że Spox ma już dziewiąty, dziewiąte miejsce w rankingu, ja mam sześćdziesiąte ósme, a Hubix, a czyli Narkę, czy nie wiem jak ty się tam przedstawiasz.
Y, może być Narkę i może być Hubix. Y, ja jestem trzydziesty ósmy.
Mhm.
Dobra.
No to zaczynamy zabawę.
Jej. <clears throat>
Dobra, tutaj się skampimy.
Ależ cisza.
Przed burzą.
No.
Siemango.
W nogi. Spogs. Oho, pożegnałeś się z życiem. Kuba.
Czekaj, daj, daj mi go zabić, daj mi go zabić.
Oficjalnie. Ale on już nie żyje.
Ale nie, tego hardcore coś tam.
Ups.
A dobrze, już jestem z poprawioną szminką.
<laughs> Zabili. Cały Hubix cię zabił. <coughs>
Dwa razy z rzędu.
No co to kurde. Ale kurde, y, chyba kosmici mi porwali szminkę, więc nie mogłam poprawić, więc...
Kuba.
Kuba Ogar.
Okej.
Wiemy, że musisz się y, bardzo dobrze przedstawić, y, tak bardzo szczegółowo swój charakter, ale nie musisz tego robić teraz.
Nie. A Boże.
On spadł na dół.
Hmm. Gdzie oni są?
Jest, trafiłem go.
Hmm. Tutaj widzę, że jeden z nas chyba ma A F K.
Kuba. Co ty znów piszesz na...
Ludwik F R ma A F K z naszej drużyny. Został tylko Romain z niebieskich.
Tak.
Ach, Kuba, Kuba, Kuba.
Ludwik left the lobby. Romain został. Gdzie on jest? Gdzie on jest, Hubert?
Yy, nie wiem.
A chyba go widzę, chyba.
To znaczy on mnie zabił i chyba go widzę. A nie.
Też go widzę.
A nie, ja go nie widzę. A nie, chyba go widzę. Widzę go!
Dawaj, cztery sekundy!
Dobra. Dobra, zabiłem.
Jeszcze jeden frag.
A nie, jeszcze... Dobra, ale i tak.
A i tak wygraliśmy. Wygraliśmy! Winner!
We made the champions.
Ja chyba przejdę do blue, będzie ciekawie.
To ja też.
A ja to
No i teraz jest czterech na czterech.
czterech.
Na cztery. Oczywiście Kuba będzie kampił.
Mhm.
Oczywiście, że nie.
No orzesz ty!
E, gramy na serwerze Paintball. E, I P myślę, że będzie w opisie.
Mhm.
Albo i nie. Bo kosmici porwali mnie przed chwilą.
Dwa.
No dobrze.
Kosmici porwali twój mózg.
No.
Zgadzam się.
No, dzisiaj rano też.
A ja mi się tu chunk nie załadował.
No. <clears throat> Oczywiście nie żyje, dziękuję.
<laughs> Dziękuję. Byliście wspaniali. Do widzenia. Nie. Nie.
Ja widzę Spoxa.
To zabij go.
Nie wiem, czy mi się to uda.
Uda ci się.
Sam sobie jakiś mnie sfragował. Ej no! Spox se kampił na tym.
Dwa razy.
Zobaczymy, czy... Nie rzucaj we mnie gałkami.
Gałkami to są śnieżki.
Ja mówię na, na to gałki.
A ja na to mówię śnieżki.
Ale na to mówię, zabiję cię.
A ja na to mówię wezmę więcej śnieżek.
O kurde. Więc my tu musimy coś porobić. Teraz, więc tutaj. O, tak. O.
Wszyscy rzuca, ten, Kuba, rzucaj w Peszka.
Nie, bo ja tu coś robię.
Aha, siedzisz w ziemi.
Nie.
Okej, nie mam pytań co do tego.
Fajerwerki śnieżkowe.
I może też będziemy nagrywać z...
No nie, ta mapa.
E, my nie lubimy tej mapy, yy, ponieważ jest ona denna.
Oj, bardzo.
Ja idę na hardcora. Ja, jest, ja jestem hardcorem, właśnie mnie y, Party Pumpkin zabił.
Może też będziemy nagrywać... Więc może będziemy nagrywać z...
Uuu! Mnie też.
Ciebie też zabił ten Party Pumpkin?
Tak.
Zombie Apokalipsa, ale tego jeszcze nie wiem.
O nie, w życiu. Zabiłem cię.
Ale na kilka części to podzielimy.
Tak, człowieku, wiesz, jakie by były lagi?
Gościu. No. Nie dałoby się nagrywać.
No. Szczególnie mi...
Ale no.
A tak poza tym ja i tak tego odcinka nie nagrywam.
No.
You were hit, what the hell?
Nagrywa to Piotr.
Dziwne, za zabili mnie te.
Że zostałeś, zostałeś, zostałeś uderzony.
No wiem, ale... Ja byłem w ich bazie, siedziałem sobie przy kolesiach, oni, oni mnie nie, nie ten. Nagle, nagle patrzę, you were hit i dead.
A ja już na miejsce.
Nie wiem, co się dzieje.
A w tej chwili się...
Nuketown, nice.
Nie, Piotrek, ty stoisz cały czas w bazie.
No.
Cały czas stoję w bazie?
Tak? Ale teraz nie rób konekta.
Lol, ten party jumper!
Ty czasem.
Party! Sfragowany.
Peter on
Lol, troszeczkę mam lagi, bo mi dopiero po pewnej minucie.
Ups.
Ja jestem niebieski, dobra. A, Spox!
O, pomogę.
Może mi się uda go sfragować. O Boże, kto wystrzelił Armageddon?
Nie, ktoś go sfragował. A, śnieżki!
Party Jumper! Sfragowałem go!
Dobra. Czekaj, P B Shop jeden. jeden, okej.
No P.
Dobra, na spawna. A nie, ktoś tu idzie, uwaga.
U. U.
Jest! Ostatni kill.
Wygraliśmy. Ten koleś teraz pisze, że jest hakerem, a sam jest hakerem.
To?
No ten Party Jumper pisze, że, jest, pisze, że ja jestem hakerem.
Ja piszę, że no has the the
Dobra, anyways. Oczywiście! Spoxa. Party Jumpera.
Oczywiście Party Jumpera sfragowałeś.
To ja pierwszy. O.
A, Party Jumper!
Kurczę! Skurczę. <laughs> Skurczę!
Na skocie to ja mam brzucha.
Wow.
Jakie świetne.
No.
Jakie to super.
Jakie to inspirujące. Oni są, po, oni są pod ziemią.
No. <laughs> Ho. Dobra.
E, od tyłu mnie.
Romain.
Mm. Coś mi chyba się dzieje z mózgiem, bo mi tak fałszuje.
Już dawno.
Oj, tak.
<laughs>
Nie.
Od dłuższego czasu chyba tak jest.
No.
E, nie, bo przed chwilą właśnie mi się tak coś było.
Na spawna!
Aj. Aj, flag.
Dobra. Kurczę, nadal trzydziesty ósmy.
A ja nadal...
Dziewiąty.
Tak. Nie mogę być pusty. O, mam portal szybkości.
Brakuje ci dwustu punktów.
Nie wiem. Wiem o tym. Ja mam portal szybkości jakoś. Odejdź. Troszeczkę.
Party Jumper!
O nie! O. Jest.
No to więc ten kurde cheater mnie zabił przed chwilą.
Ach, Party Jumper.
No nie! Mnie też już zabił.
Ale jumper, dobrze. Dobry pan ten.
Ktoś coś je?
Ja.
A ja zjadłem przed chwilą. Pyszną.
Szminkę? <laughs>
Tak. Ale potem jak już troszeczkę się wymazałem, to kosmici podwali, bo chcieli się też wymazać.
No. Ogarnąłeś szminkę.
O Boże.
No.
Dobra.
No. Że po prostu
<laughs> Że po prostu.
pyszna była. Ale wy...
Dobra, Kuba, nie, cicho.
To jest... Tak mówi moje serce, jak gdy widzisz szminkę.
A ty co tak skaczesz? Nie, patrzę.
Pa, ogarnij się, bo więcej nie będę z tobą nagrywać.
Nie da.
Potrzebuję gałki.
Nie gałki.
Ktoś mi zakorbił gałki.
Śmieszki. Śmieszki.
Ja.
Mam jeszcze jakieś programy włączone?
Ach.
Nie, raczej nie.
Dobra.
Skrzynka.
Lecimy.
Co mam? Patyka.
Party jumper, kurczę.
Part timer.
Jumper. No nie.
Idziemy, idziemy, na nich idziemy, na nich idziemy, na nich idziemy. LOL! Ej, jakim cudem? Ale jakim cudem Spox mnie sfragował, jak Party Jumper był już tuż, tuż przy mnie?
Z tyłu? Ale ja cię od tyłu wziąłem.
O ty mały skurczybyku. Pamiętaj, że ja, pamiętam, że ja gram z, z dziesięcioma F P S-ami, bo nagrywam. No i mnie ktoś zabił, oczywiście Spox. Dałeś mi szansę. <laughs>
Nie dam ci szansy. Nikomu nie daję szansy.
Nagrywać będziemy chyba dwadzieścia, do dwudziestu pięciu po.
E, a co to znaczy?
O Boże. To, że nagrywamy jeszcze tylko czternaście minut.
Nie mogę.
No, naprawdę nie wiem, co to znaczy.
Nope, nope, nope. Sfragowałem Spoxa. Ej, my tu na spawnie!
No ja oczywiście nie żyję.
No Party Jumper jak zwykle na spawnie mnie sfragował.
Wiecie co? Mogę zaraz wrócić?
Możesz.
No.
Okej, więc zaraz wracam.
Potem mi się tak, jak tak gram, to mi się tak chce. Nie. Ale chyba jakoś wytrzymam. A ty jak, Piotrek? Wytrzymasz się?
Chyba nie wytrzymam twojego marudzenia.
Aha, to szkoda. Bo ja nie przestanę nagrywać.
Oh fuck. Wpadłem w klocka! Party Jammer. LOL! Pa nie mogłem was bić, bo niby że biłem swojego.
No bo byłeś swoim.
Nie. Możesz nawet to potem zobaczyć na nagraniu.
Tak, jest okej. A i zobaczysz sobie, jak grałeś um, um, po um, filmiku. To sobie potem.
Albo do dwudziestu będziemy nagrywać, po albo do dwudziestu pięciu. Czyli jeszcze mamy albo siedem minut, albo mm, trzynaście.
No jakby co, to kanał Red A, D D D D jest minut jak tutaj zero cztery zero cztery. Już podałem.
A wiesz, że to i tak będzie na moim kanale.
No wiem, więc podałem twój kanał.
Bez sensu.
No.
O, Marcel T P wlazł.
No.
Nie dam się. Jestem hardcorem.
Czyżby? Bo walczysz ze mną?
Nie jestem hardcorem, bo walczę, bo walczę na lagach. Łas! Lol, ja mam... Jestem w powietrzu, do tundrze. What the? O nie, jestem na arenie.
Napisał znak zapytania.
On chyba nie Polak. Party Jammer jest w mojej drużynie? Lol. On ma cheaty. On ma cheaty.
Co?
Widziałem jak się wsp- widziałem, jak się wspinał po ścianie.
Co? To to to
Yy, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, tu Spider nie działał.
Pa Party Jammer jest hakerem, bo się ścinał, y, wspinał się po ścianie.
A jakbyś to tu jest
Aha, mi dobrze wie.
I on jest w naszej drużynie, jakimś cudem.
Spider nie działał, więc nie B B.
Zdejmę ostatniego, będę hardcore. You have won. Ostatniego... Romain. Hm. Ajajaj, Romain.
Hmm. Po sobie idę teksturka no.
Proszę przetłumacz angielski na e, e, niemiecki.
Nie, napisał, y, proszę piszcie po angielsku albo po niemiecku.
A ja sobie...
Bo chyba ch- chodzi ci o tego party jumpera?
No.
No, no to napisał tam, żeby pisać.
Boże, on umie niemiecki.
No.
To trochę podejrzane.
No Hubert, on to tam umie. On tam umie angielski, niemiecki, on tam umie wszystkie języki.
Party jumper?
Nie, ty.
Ja?
No.
A nie wiem jak wy, ja biorę już P B Leaf i chyba już będziemy kończyć.
Nie, ja nie znam niemieckiego. Jeszcze nie ma dwadzieścia pięć po.
Ale nie, bo y, nie wiem, bo... Nie wiem, bo ja niedługo będę musiał iść się uczyć niestety.
O.
Bo moja mama mi każe, niestety.
To życzę ci, y, to znaczy, to życzę ci niemiłego uczenia.
Nawzajem.
<laughs> No dobra, no to Prevelish.
No to chodź. Yy, także chodźcie tutaj do, do portalu, chodźcie,
Okej.
Ej, gdzie wy jesteście?
bo ja, ja już tutaj tańcuję przy portalu.
Bo ja jestem... Ej, ale wy jesteście w lobby, a ja się pojawiłem na spawnie.
Czekaj, to wej...
Okay. Nie zdążyłam odpisać.
Gałki dostałem.
To poczekaj.
Ej! Lobby, ja chcę do lobby. O, dobra. Dobra, już.
Poczekajcie chwilkę za mną, bo
Czemu, ej, czemu ja, czemu ja
No dobra, no to idziemy.
niestety mi się...
śnieżkami pluję stamtąd, a ja stoję... What the hell? <laughs> No, mam laga.
Masz laga.
Dobra, no to taki zlagowany ja y, żegnamy się z wami, a więc e, reload.
Okej.
Ko- ktoś tu pisze spami reloadem.
No.
Kill for match.
Ej! All players were killed from the matches.
Także no, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie jeszcze raz i my się z wami żegnamy.
Pa, pa!
I...